Wymodelujemy sobie buteleczkę po perfumach, a następnie dodamy takie podstawowe materiały. Otwieramy naszego Blendera, minimalizujemy go, przechodzimy do widoku z przodu, dodajemy pierwsze ze zdjęć, obrócimy je o dziewięćdziesiąt stopni i ustawimy mniej więcej na środku. Możemy zeskalować naszego cube'a tak, aby pasował do zdjęcia referencyjnego i wydłużymy go oczywiście na wysokość. Teraz przejdziemy do widoku z boku. Przechodzimy do trójeczki, tylko że musimy przejść do widoku z lewej strony, ponieważ jak sobie sprawdzimy nasze zdjęcie, to widzimy, że zostało ono wykonane właśnie z lewej strony. Obracamy je również i przenosimy na środek. Jak widzimy, nie do końca nam się tu pokrywa wszystko. Włączymy wireframe. Chciałbym na razie zająć się tutaj tą częścią taką niklowaną, a buteleczkę szklaną dorobimy sobie później. Więc zeskalujemy nasze zdjęcie tak, aby pasowało na wysokość. Następnie zeskalujemy nasz obiekt, tak aby pokryć tutaj właśnie tą część metalową. Skalujemy to względem osi Y, przesuwamy i mniej więcej nam się to zgadza. Widzimy, że zdjęcie jest zrobione z perspektywy, więc ciężko będzie to dopasować tak idealnie. Mam jeszcze jedno zdjęcie, które możemy dorzucić z góry i spróbujemy je ustawić tak, aby pasowało. Z góry musimy sobie troszkę pomniejszyć nasze zdjęcie, tak aby wpasowało się w ramy naszego cube'a i też wszystko pasuje idealnie. Płaszczyznę górną sobie ukryjemy, dam H, a dwie pozostałe na chwilkę jeszcze zostawimy. Przechodzimy do widoku z boku i pierwsze co zrobimy, to musimy sobie wyciąć tutaj tą powierzchnię z boku. Jak to zrobić? No oczywiście za pomocą modyfikatora Boolean, Shift A Cube, przesuniemy go troszkę w prawo, Y i zeskalujemy względem osi Z, tak aby te wymiary mniej więcej nam się tu zgadzały. I tutaj na głębokość wydaje mi się, że jest w porządku. Zobaczmy, czy przechodzi na wylot. Tak jest, jest w porządku. I teraz musimy stworzyć sobie tutaj to zaokrąglenie, oczywiście za pomocą narzędzia Bevel. Przechodzimy więc do Edit Mode, zaznaczamy te ściany, które chcemy sobie wybevelować, więc to będą ta górna i ta dolna. Przechodzimy do widoku z lewej strony, wciskamy kontrol trójkę i dajemy kontrol B. Tworzymy bevel. Teraz w dodatkowych opcjach musimy zwiększyć ilość segmentów, może do trzydziestu sześciu i zmienimy width.
Teraz widzę, że mniej więcej nam się tutaj łuki zgadzają, tylko że nasz cały obiekt nie wpasowuje się dobrze w nasze zdjęcie referencyjne, więc przejdziemy do Object Mode i odpowiednio to zeskalujemy i przeniesiemy troszkę w dół nasz cały obiekt. I może troszkę zeskalujemy względem osi Z. Oczywiście tu jest zrobione z perspektywy, dlatego wygląda to troszkę inaczej, ale wydaje mi się, że tak jak jest teraz, będzie w porządku. Aplikujemy naszą skalę, wciśniemy N, żeby sprawdzić, czy rotacja i skala jest w porządku. Rzeczywiście jest, więc tak to zostawiamy. Teraz przechodzimy do naszego obiektu i dodamy modyfikator Boolean. Add modifier, Boolean i wybieramy nasz obiekt. Chciałbym jeszcze sprawdzić, czy nie ma czasem ukrytych wierzchołków w obiekcie i przejdę do Edit Mode, zaznaczę wszystko, kliknę Vertex, Merge Vertices by Distance i na szczęście nie było tutaj żadnych wierzchołków do usunięcia, więc chowam to. Ukryłem nasze górne zdjęcie referencyjne, ale widzę, że zrobiłem to za szybko, ponieważ musimy jeszcze tutaj stworzyć sobie tutaj krawędź tą, tak? To zaokrąglenie. Więc również na chwilkę wyłączę nasz boolean i przejdę do Edit Mode, tak aby właśnie stworzyć naszą tą tutaj krawędź. Zrobimy to zaznaczając te dwie krawędzie i wciskamy sobie widok z góry i kontrol B. Przechodzimy do menu. Możemy tutaj sobie ustawić powiedzmy jedynkę, a ilość segmentów, może zwiększymy ilość segmentów do sześćdziesięciu czterech. Zaznaczymy wszystko i spróbujemy usunąć niepotrzebne werteksy by distance. Widzimy, że dwa zostały usunięte. Przechodzimy do Object Mode i włączymy nasz modyfikator Boolean. Wszystko działa prawidłowo. Teraz potrzebujemy dodać naszą tą fioletową część. Jak to zrobić? Najłatwiej będzie zduplikować ten obiekt, który już mamy zrobiony, więc dajemy Shift D i zostawiamy go w miejscu. Tu oczywiście nie będziemy potrzebować modyfikatora Boolean, dlatego go usuniemy i odrobinę zeskalujemy. Wydaje mi się, że wygląda to bardzo dobrze. Dodam na szybko jakieś materiały, tak aby odróżniały się od siebie te nasze obiekty. Purple Plastic i od razu damy taki troszkę fioletowy kolor. Zapiszemy sobie nasz plik. Teraz musimy sobie przejść do widoku z przodu, włączyć wireframe i widzimy, że tu musimy dodać jeszcze nasz otwór. Wydaje mi się, że najłatwiej będzie to zrobić za pomocą zwykłego kółeczka, który wyekstrudujemy i następnie użyjemy następnego narzędzia Boolean i wytniemy sobie tą dziurę w naszym metalowym opakowaniu.
I Purple Plastic sobie ukryjemy, żeby nam było łatwiej. Dodajemy Circle, Shift A, Mesh Circle. Zrotujemy to względem osi X o dziewięćdziesiąt stopni. Skalujemy. Musimy to przesunąć. Może włączę sobie gizma, dzięki czemu będzie mi troszkę łatwiej. Do przodu, widok z przodu, lecimy do góry, przybliżamy, skalujemy. Miejsce naszego otworu jest już mniej więcej prawidłowe. Przybliżamy to jak najbliżej się da, ale tak, żeby wystawało poza obręb naszego obiektu. Przechodzimy do Edit Mode, zaznaczamy cały okrąg, wciskamy F, aby powstała tutaj ścianka, to jest dosyć istotne. Teraz dajemy Extrude, Y, wjeżdżamy na taką głębokość, jak głęboko chcemy mieć ten otwór. Tu widzimy, że jest taki delikatny bevel, więc spróbujemy sobie go utworzyć bez narzędzia. Po prostu dodamy kolejnego ringa i zeskalujemy go po prostu, aby utworzyć taki spadek. Tą ostatnią ściankę też możemy zeskalować i dodać F. Mamy nasz obiekt do wycięcia. Teraz możemy skorzystać z narzędzia Boolean. Zaznaczamy nasz obiekt, przechodzimy do modyfikatorów i dodajemy kolejny Boolean. Wybieramy nowy obiekt, który mi się nie zaznaczył, ponieważ ciężko zaznaczyć cokolwiek, jak się ma włączony X-ray, więc robimy to jeszcze raz. Dodajemy obiekt i możemy go teraz ukryć. H. I już mamy dziurę zrobioną. Teraz przechodzimy do widoku z przodu, włączamy wireframe i widzimy, że musimy dodać takie białe psikadełko, więc spróbujemy sobie to wymodelować, ale od razu spróbujemy dodać to w odpowiednim miejscu, więc włączę sobie na chwilkę jeszcze nasz circle, tak aby on wyznaczył mi pozycję. Przejdę do Edit Mode i może tu zaznaczę to wewnętrzne kółeczko i tutaj właśnie wprowadzę sobie nasz kursor. Dzięki temu teraz mogę ukryć nasz obiekt, a kursor zostaje mi dokładnie po środku. Teraz dodam sobie kolejny circle, zeskaluję go i zrotuję względem osi X. Skalujemy, przechodzimy do widoku z przodu i troszkę powiększę go. Przechodzimy do Edit Mode. Myślę, że zaczniemy może od tyłu, więc przeniosę go tutaj na sam tył, ekstruduję. Będzie on się kończył powiedzmy tutaj. Teraz ekstrudujemy i skalujemy. Teraz ponownie ekstrudujemy względem osi Y, tak żeby to troszkę cofnąć. Extrude, skalowanie i extrude Y. Mniej więcej to wygląda właśnie tak.
Przechodzimy do zwykłego trybu i teraz już możemy sobie tak naprawdę ten widok z przodu ukryć, bo już mamy wszystko ładnie wymodelowane. Wciskamy H, dodamy sobie nasz Purple Plastic, ponieważ nasza część metalowa jest już skończona. Tutaj widzę, że nam wystaje nasz, nasza część purple, tak? Czyli musimy sobie przejść do może widoku z góry, zaznaczyć tą naszą ściankę. Przejdę do Edit Mode, zaznaczę ściankę, jak mi się tylko uda. Widok z boku i zjedziemy sobie tu poniżej, tak aby nie była ona już widoczna. Oczywiście kolory mi się zdublowały, więc tutaj muszę przejść do zakładki z materiałami i wpiszę sobie metal. Przechodzę do widoku z boku i będziemy sobie modelować naszą szklaną część. Mógłbym utworzyć cube'a, ale jest taki chyba szybszy sposób. Zaznaczę sobie tą ściankę, ponieważ ta tylna część będzie dokładnie taka sama, więc zaznaczam ściankę i tylko ją duplikuję, tak? Zduplikowała mi się. Przesunę troszkę w boczek i wcisnę przycisk P, dam Separate by Selection. I teraz mam już taki osobny obiekt z tego. Przejdę do Edit Mode, zaznaczę ją, widok z boku, Extrude Y i jedziemy sobie tu do końca. Mamy nasz obiekt, przejdę do Wireframe, żeby cokolwiek widzieć. Tutaj w środku butelki widzimy takie różne zaokrąglenia. Yy, powiem Wam tak, nawet na żywo nie wygląda to zbyt ładnie, więc nie będę tego tutaj robił, tylko stworzymy sobie taką grubość po prostu zwykłą, prostą. Czyli zaznaczę wszystko i dam Extrude i Scale. Przejdę do widoku z boku i może troszkę zeskalujemy, jeśli chodzi o wartość Z. Teraz dodamy jakiś materiał, to ma być takie szkło, więc sobie tutaj wybierzemy w materiałach nie metal, tylko podpiszemy szkło i tu wybierzemy Surface Glass. Teraz dodamy sobie tutaj kolejnego cube'a, który będzie imitował nasze perfumy, tak? Ten nasz płyn. Tworzymy po prostu cube'a, mesh, cube. Przejdziemy do widoku z boku, G, przesuwamy, przybliżamy. Taki może być troszkę mniejszy od tych naszych ścianek. Troszkę przesunę. Przejdę do widoku z góry, X-ray i skalujemy względem osi X. Widzę, że widok z góry jest tutaj najoptymalniejszy. Tutaj jest lekka przerwa, więc w porządku. Zaznaczymy sobie nasz cały obiekt i zeskalujemy jeszcze względem osi X, żeby taka przerwa była naprawdę minimalna. Widok z boku, od dołu jest ok, od góry zmniejszymy to troszkę, żeby wyglądało podobnie jak jest na zdjęciu. Dodamy nowy materiał, niech się nazywa po prostu Liquid. Jeśli chodzi o materiały, to zajmiemy się nimi później. Na razie po prostu wszystko sobie wymodelujemy.
Na koniec została nam tutaj ta rureczka, tak, do podawania perfum. Naszą rureczkę zrobimy za pomocą Beziera. Klikamy Shift A Curve Bezier. Przeniesiemy to, co nam się utworzyło, bliżej nas. Widzimy, że jest ona obrócona nie w, ten, nie w tą stronę, którą byśmy chcieli, więc zrotujemy ją względem osi Y. Rotate Y dziewięćdziesiąt. Tak jest znacznie lepiej. Złapiemy sobie górę, przejdziemy do widoku z boku, przesuwamy ją w odpowiednie miejsca. G, przesuwamy na dół. Teraz złapiemy sobie nasz górny punkt i rotujemy. I jak widzimy, od razu układa nam się to bardzo ładnie. Teraz przechodzimy do Object Mode i klikamy zakładkę z naszą krzywą. W Geometry możemy za pomocą narzędzia Depth zwiększyć tutaj grubość. Ustawię to na zero zero trzy, wydaje mi się, że będzie w porządku. Zwiększę tylko naszą rozdzielczość, żeby ta krzywa była dużo ładniejsza. Na sześćdziesiąt cztery wygląda w porządku. Dodam jeszcze materiał do tego, niech się nazywa rureczka. Może podpiszę sobie to wszystko, żeby później było nam łatwiej. Więc tak naprawdę modelowanie jest już zakończone. Teraz, żeby to jakoś wyglądało, to musimy sobie dodać odpowiednie materiały. Jak sobie spróbujemy to teraz wyrenderować, to widzimy, że dostajemy wielki miszmasz. Pierwsze, co musimy zrobić, to utworzymy nową kolekcję po to, żeby ona się po prostu nie renderowała. Klikamy więc New i wszystko, co ma się nie renderować, wrzucimy do tej właśnie kolekcji, czyli wszystkie nasze zdjęcia, wszystkie obiekty, które są wycinane poprzez narzędzie Boolean. Teraz klikniemy prawym na tej kolekcji i wciśniemy Visibility Disable in Render, dzięki czemu nie będzie się to renderować. Klikniemy F dwanaście i sprawdzimy, czy rzeczywiście tak jest. Teraz dodamy sobie materiały. Najpierw dodamy materiał do naszej metalowej części, czyli zwiększymy metallic. Zmienimy sobie nasz silnik renderowania na Cycles. Ja zmienię to też na G P U. Tutaj renderowanie na razie zmniejszę na szesnaście, tak aby było nam łatwiej to zobaczyć wyniki naszej pracy. Tutaj zaznaczymy sobie też kilka opcji. Na razie zmniejszymy tutaj wymiary naszego renderu, tak aby nie czekać zbyt długo. Zajmiemy się teraz naszym szkłem. Roughness zmniejszymy ją na zero przecinek dwa. Może od razu sobie przejdziemy do wyświetlania właśnie renderu, aby widzieć mniej więcej, jakie wyniki tu otrzymujemy. Widać nasz liquid w środku. Teraz sobie go troszkę zmienimy. Podpiszę go. To nasze szkło też ma być troszeczkę fioletowe, więc tutaj zrobię podobnie.
Tylko ta wartość ma być naprawdę taka subtelna. I zobaczymy, jak nam się to teraz renderuje. Zmienimy opcje związane ze światłem. Klikamy Light, wybierzemy Sun, damy mu wartość około pięciu. Przejdziemy do widoku z przodu i obrócimy to w tą stronę, przesuniemy nasze światło. Następnie może w ten sposób. Spróbujemy wyrenderować to ponownie. Dodamy podstawkę tak, aby nasze perfumy stały na czymś, więc teraz dodamy sobie Shift A, Mesh i Plane. Może wyjdę na razie z trybu renderowania. Zeskalujemy troszkę naszą podstawkę i z tyłu utworzymy takie zaokrąglenie. Robimy to w ten sposób, że zaznaczamy sobie krawędź, przejedziemy nią do góry, oczywiście ekstrudując, i teraz sobie utworzymy tutaj bevela, czyli dajemy kontrol B i tworzy nam się taka ładna, półokrągła płaszczyzna. Możemy zwiększyć ilość tutaj segmentów do stu. Teraz go obrócimy. Zaznaczamy naszą podstawkę i obrócimy tak, aby, żeby renderowało nam się dokładnie to, co chcemy. Klikniemy F dwanaście i nie wyświetliła się nam nasza podstawka, ponieważ została ona utworzona właśnie w tej kolekcji, która się nie renderuje, więc przejdziemy jeszcze raz, wciskamy F dwanaście. Wydaje mi się, że taki efekt jest naprawdę bardzo dobrym efektem. Co jeszcze chciałbym zrobić, to utworzyć tutaj na górze taki bevel, ponieważ o tym zapomniałem. Więc wrócimy sobie do naszego modelu, wyjdziemy z trybu kamery, przejdziemy do Edit Mode i musimy sobie zaznaczyć tutaj naszą całą górną płaszczyznę poza tą tylną krawędzią, więc najłatwiej będzie po prostu zaznaczyć obie tutaj. Na razie sobie ukryję dolną krawędź, zaznaczę nasz obiekt, zaznaczę górną ściankę i dolną, przejdę do zaznaczenia krawędzi i odznaczę tą tylną krawędź, zarówno u góry, jak i u dołu. I teraz stworzymy sobie delikatny bevel. kontrol B. Możemy zmniejszyć ilość segmentów, ponieważ jest ich za dużo zdecydowanie. Niech będzie osiem. Przejdziemy do widoku z kamery. Możemy sobie odkryć naszą podstawkę i klikniemy F dwanaście. Widzimy bardzo dużo tutaj tak zwanego szumu. Zaraz spróbujemy sobie go zminimalizować i troszkę obrócimy nasze perfumy w naszą stronę. Więc przechodzimy do kamery i troszkę zmienimy nasz wygląd. Może o tak.
Obkręcimy naszą podstawę. Spróbujemy jeszcze raz wyrenderować, aby mieć pewność, że dostajemy to, czego chcemy. Wydaje mi się, że tak jest w porządku. Moglibyśmy troszkę jeszcze zwiększyć tutaj wartość niebieskiego. Zapisujemy plik i teraz zmienimy ustawienia renderu. Zwiększymy na pewno wartość tutaj sampli, niech będzie dwieście pięćdziesiąt sześć. Zwiększymy naszą rozdzielczość na Full H D. Teraz przejdziemy sobie do zakładki View Layer i na dole mamy taką opcję jak Denoising, więc włączymy ją. Tyle, że będziemy musieli tutaj troszkę pozmieniać te wartości na takie znacznie mniejsze, więc tutaj damy sobie zero jeden, tutaj też zero jeden. Po zaznaczaniu Denoising przejdziemy jeszcze na chwilkę do zakładki Render. Ja sobie zwiększę tutaj wielkość tych naszych tiles na dwieście pięćdziesiąt sześć. Jeśli renderujemy za pomocą procesora, to lepiej nie zwiększać tych wartości. Ja renderuję przy użyciu mojej karty graficznej, dlatego zdecydowałem się je powiększyć. Oczywiście to jest kwestia do przebadania. Możemy sobie wziąć ten sam rysunek i próbować renderować przy różnych wartościach. Oczywiście przy wartościach, które są potęgą liczby dwa, czyli najlepiej wpisywać szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć. Większych wartości nie radzę wpisywać i zobaczyć, który render wykonuje nam się najszybciej i takie ustawienia sobie później zachować i je praktykować. Więc teraz wcisnę F dwanaście i zobaczymy wyniki naszej pracy. Mamy już wynik naszego renderu, wygląda to naprawdę dobrze. Oczywiście są różnice w materiałach od oryginalnego obiektu, ponieważ no, spędziliśmy tylko chwileczkę tak naprawdę na dostosowywaniu tych materiałów, a poza tym, y, teksturowanie czy dodawanie materiałów nie jest przedmiotem tego kursu, więc dlatego też nie spędzamy na tym zbyt wiele czasu. Chciałem Wam tylko pokazać, że przy niewielkim nakładzie pracy tutaj możemy dostać bardzo zadowalające wyniki. I nasz obiekt uważam za ukończony.